Chciałem powiedzieć w tym czasie, jaki został na prezentację, o tym, co się dzieje na świecie w zakresie uczelni wyższych. Ta wiedza u nas w Polsce jest dość ograniczona, co zaraz zademonstruję. Zacznę od tego, jak wyglądał dawny dostęp do wiedzy. Dawny dostęp do wiedzy, proszę Państwa, był elitarny. Książki, jak Państwo wiedzą, przez dłuższy czas były dobrem rzadkim. W związku z tym dostęp do tych dóbr rzadkich był również ograniczony, a czasami trzeba było ważniejsze pozycje bibliofilskie trzymać na łańcuchach. To się zmieniło. Dzisiejszy dostęp do wiedzy jest związany z nowymi cechami rozwojowymi współczesnego szkolnictwa wyższego. Po pierwsze, mamy do czynienia z równoległym rozwojem na całym świecie, może w Unii Europejskiej mniej, ale na całym świecie rozwijają się uczelnie publiczne i niepubliczne równolegle do siebie. Po drugie, nastąpiło odejście od elitarnego dostępu do studiów wyższych, który był przywilejem elity danego kraju, elity polityki, władzy, biznesu, na rzecz umasowienia, zwłaszcza w ostatnim okresie, na rzecz umasowienia dostępu. Konsekwencją umasowienia dostępu jest obniżenie jakości kształcenia. I to się powszechnie z tym wszystkim zgadzamy. Ale pojawia się również ten argument, czy lepiej trzymać młodych i nie tylko młodych ludzi poza rynkiem pracy jako bezrobotnych, żeby tworzyli patologie społeczne, czy lepiej włączyć tą grupę ludzi, która jest bezrobotna, do studiowania, ażeby podnieśli swój poziom wiedzy. Mamy do czynienia z samokształceniem, które w tej chwili się bardzo mocno rozwija na całym świecie, kierowanym i stymulowanym. Mamy do czynienia z procesem przyspieszenia studiowania. To nie oznacza na przykład sytuacji wysiadywania studiów przez 2-3 lata, tylko możliwości skracania studiów według indywidualnego toku studiów. Procesem nowym jest konkurencyjność potwierdzona w rankingach, do czego wrócę. Przestrzeń wirtualna, uniwersytet bez murów. To, o czym już wiadomo było przynajmniej 20 lat temu, ponieważ ja w roku 94 i 5 odwiedzałem uczelnie australijskie, które były innowacyjne w tym zakresie. Jeszcze w okresie międzywojennym tworzono szkoły radiowe w Australii ze względu na dystanse, a rząd australijski w latach 80. ubiegłego stulecia w związku z kryzysem na uczelniach, jak również kryzysem budżetowym, powiedział uczelniom australijskim: radźcie sobie sami, my wam pieniędzy nie damy. I oni wtedy otworzyli studia na odległość w Azji Południowo-Wschodniej.
Australia dzisiaj jest jednym, zresztą do tego dojdę, jednym z czołowych centr kształcenia na odległość. W tym czasie, kiedy w latach 90. ubiegłego stulecia byłem na Monash University w Churchill, niedaleko Melbourne, to tam studiowano geologię na odległość. Z Australii wysyłano do Azji próbki ziemi do analizy i dostawali zwrotne, a studenci przyjeżdżali na ostatni rok studiów na egzaminy. O edukacja bez granic, o tym też będę mówił. Edukacja bez granic oznacza Open University, distance learning. No, idziemy dalej. I jeszcze jedna rzecz, która u nas w Polsce się nie jest w stanie przebić. U nas rektorzy uważają, że uczelnie reprezentują, a nie nią zarządzają. Reprezentowanie uczelni i zarządzanie uczelniami to jest zupełnie inny temat. Jeżeli fizyk jest wybierany w procedurach demokratycznych na rektora dużej uczelni, to nie oznacza, że on będzie tą uczelnią dobrze zarządzał, bo on jest dobrym fizykiem, a nie dobrym zarządzającym. Procesy demokratyzacji w Unii Europejskiej na uniwersytetach doprowadziły do tego, że nie wszystkie uczelnie w tych procesach demokratycznych są dobrze zarządzane. One są dobrze reprezentowane, ale to nie oznacza dobrego zarządzania. Tutaj pokazuję taką tablicę. Koniec kształcenia, jakie my znamy. Mamy w tych procesach, które się ujawniają na uczelni, rozdział dydaktyki od badań. Nie wszędzie on jest mocny i nie zawsze konieczny, ale się pojawia jako problem. Wypieranie podręczników. Szczególnym przykładem negatywnym, patologicznym jest portal Chomikuj. On powoduje, że za SMS-a kupuje się mój podręcznik za 2,40 i on w ogóle nie jest sprzedawany w cenie, której był wyprodukowany. Ktoś kradnie własność intelektualną. Właśnie wypieranie podręczników przez e-booki może być patologiczne, jeżeli nie jest uregulowane prawnie jako własność intelektualna. Mamy do czynienia z wielokulturowością. Uczelnie przestały być tylko dla określonej grupy etnicznej. Ja szczególny przykład tutaj podaję Izraela. Otóż kiedy rozmawiałem w Hajfie na Uniwersytecie Hajfańskim, jak również w Jerozolimie, to się okazało, że obydwie te uczelnie, i obydwie powstały w XX wieku i obydwie mają noblistów, są uczelniami izraelsko-arabskimi. Tam młodzież izraelsko-arabska, mimo zamachu na Uniwersytecie w Jerozolimie, uczy się wspólnie, przy pełnym przestrzeganiu swoich tradycji kulturowych. Nowa kultura akademicka, jaka się pojawia, to nie jest kultura akademicka, w której profesor, mistrz jest takim autorytetem, że do niego się nie podchodzi. Dzisiaj nowa kultura akademicka oznacza bezpośredni dialog, asymetryczny w czasie i symetryczny w czasie.
Mamy tutaj jeszcze ranking, zaraz może do tego wrócę. Proszę Państwa, tutaj mamy ranking najnowszy uczelni na świecie. Wśród tych najnowszym rankingu tegorocznym mamy uczelnie amerykańskie, mamy uczelnie brytyjskie, jedną meksykańską. Zwracam uwagę na Stanford University, na siódmym miejscu on jest w zależności od rankingu pierwszy, drugi, siódmy, ale jest w pierwszej dziesiątce. Dlaczego Stanford? Dlatego, że to jest prywatna uczelnia, która powstała dokładnie w tym czasie, kiedy Politechnika Warszawska powstała ukazem carskim, czyli w 1895 roku. Stanford University do dzisiaj wyprodukował wielu noblistów, a Politechnika Warszawska nie ma żadnego. Wśród najlepszych 200 uczelni w roku 2010 według rankingu szanghajskiego mieliśmy uczelnie z 28 krajów poza amerykańskimi, chińską i meksykańską. Tutaj Polski w ogóle nie było. I w polskich rankingach uczelni światowych polskie uczelnie się w ogóle nie liczą. Teraz chciałem, dlaczego pokazuję stronę internetową, zrzut ze strony Stanford? Dlatego, że w tym miejscu po prawej stronie są informacje dla studentów, dla kadry, dla absolwentów, dla rodziców, proszę Państwa, oraz dla sąsiadów, środowisko sąsiedzkie. Jeżeli Państwo porównają tą stronę ze stroną Uniwersytetu Jagiellońskiego, to na stronie Uniwersytetu Jagiellońskiego Państwo znajdą całą dostojną historię tej uczelni, ale nie znajdą tej zakładki. Uczelnia zwana Uniwersytetem Jagiellońskim, która ma ponad 600 lat tradycji, która jest niekwestionowanym autorytetem uczelnianym w Polsce, w ogóle się nie liczy, dlatego że nie ma dostępu na swojej stronie, nie ma kontaktu ani z absolwentami, ani z rodzicami, ani ze środowiskiem, bo ona sama z siebie, z historii, z definicji jest wielką. Nie potrzebuje tego typu kontaktów. A uczelnie tego typu jak ta nie tylko pokazują te kontakty, ale również we właściwym czasie pokazują najnowsze odkrycia naukowe. Między innymi tu bardzo często występuje kosmos, który bardzo interesuje wielu ludzi na świecie, nie tylko studentów. Pojawia się wzrost międzynarodowej mobilności studentów. Liczba studentów na studiach zagranicznych stale się powiększa. Mamy statystykę UNESCO tutaj, to jest 2,5 miliona za granicą w 2005 roku. To jest rynek idący w miliardy dolarów. I szacunek UNESCO, że będzie ten proces studiów zagranicznych międzynarodowej mobilności nadal się rozszerzał w Unii Europejskiej, jest przyspieszany. Pokazuję tu również jeszcze, jakie kraje na świecie rzuciły się na studentów, żeby ich kształcić. Oczywiście Stany Zjednoczone, gdzie bardzo wielu Chińczyków studiuje w tej chwili z Chin Ludowych.
Tu są również wpływy z tego tytułu. Proszę zwrócić uwagę, 13 miliardów wpływów na uczelniach amerykańskich z tytułu studentów zagranicznych. To są sumy idące w rachunku ekonomicznym bardzo poważne. Najszybsze źródło eksportu w Wielkiej Brytanii to jest właśnie eksport wiedzy. W języku angielskim najlepsi wykładowcy z najlepszych uczelni. Niemcy, Francja nie nadążają, ale robią to. Australia jest mało licznym krajem, bo to jest 20 milionów, ale ona była jednym z pierwszych krajów, który poszedł na to, żeby właśnie studiować, żeby pokazać studiującym za granicą. I trzeba powiedzieć, że Australia dzięki Polakom, dzięki Jerzemu Zubrzyckiemu, Jerzy Zubrzycki był prekursorem wielokulturowości australijskiej. On przyjechał po II wojnie światowej. On powiedział, że wy Anglicy, jeśli będziecie chcieli dalej się sami rozwijać i wykorzystywać pozostałych przedstawicieli różnych narodowości, daleko nie zajedziecie. Musi być wielokulturowość. I Australijczycy uruchomili na doradztwie Jerzego Zubrzyckiego wielki program wielokulturowości, który prowadzi do tego, że w tej chwili Australia w ciągu ostatnich 50 lat podwoiła liczbę ludności. Nie ma problemu z wzrostem demograficznym, ściągają młodzież po studiach. Przyjmuje się na stały pobyt w Australii ludzi, którzy mają już dyplom jakiejś uczelni na świecie. On musi mieć tylko warunek spełniony. Studia skończone gdzieś na świecie jako magisterskie lub u nas, robią to dzięki kształceniu na odległość w Australii. Wtedy człowiek taki zostaje po studiach z dyplomem, dostaje pracę i mieszkanie. Taki program jest właśnie w Australii realizowany od 25 lat. Japonia również się włącza w ten proces. Nie rozwijam Chin. Trzeba powiedzieć, że dla mnie imponującym jest Open University w Chinach, który liczy liczbę studentów. To nie jest największa uczelnia, proszę Państwa, ale ona już ma ponad 1,5 miliona studentów. Jako Open University z filiami municypalnymi, czyli na poziomie gmin mają przejścia Open University. Ogółem 2 miliony 700 tysięcy aktywnych studentów. To nie jest uczelnia największa. I największą uczelnią jest uczelnia turecka licząca hinduska, licząca 3,5 miliona studentów. Mega uniwersytet. A teraz jeszcze przykład z drugiej strony. O ile Chiny to jest 1,5 miliarda ludzi, to Izrael to, proszę Państwa, w tej chwili jest 7 milionów. Czyli to jest mrówka przy słoniu. Otóż ta mrówka przy słoniu w 1974 roku założyła Uniwersytet Otwarty. I jak on wygląda? On ma 6 tysięcy studentów z Ukrainy i Rosji studiujących na odległość. Tak wygląda strona Uniwersytetu w Izraelu otwartego i ona ma zakładkę ruski język. Tu. To jest dla Rosjan i Białorusinów, którzy mogą studiować na odległość, dostają, tam jest największe centrum wysyłki książek do dawnej Rosji. I to, co jest charakterystyczne, pozyskanych w tym trybie studentów oni przyciągają do siebie na stałe do Izraela.
To nie są Żydzi, to są studenci, którzy przeszli studia na uczelni w Izraelu i tam przyjeżdżają. I oni wchodzą w elitę izraelskich biznesmenów, czy też ludzi, którzy się wiążą z kulturą. No to są, wiadomo, distance learning. Uniwersytet przyszłości to jest to wszystko, co się zmienia. Proszę Państwa, na uczelni przyszłości nie ma nic stałego. Zmienia się technologia dydaktyczna, zmieniają się studenci. Ci studenci, ja jestem studentem lat 60. z SGPiS-u. I dzisiaj, gdybym ze swoją wiedzą nieuzupełnioną z lat 60. chciał się pokazać, to z całą pewnością byłbym już analfabetą. To trzeba stale uczestniczyć w procesie dokształcania, ustawicznego dokształcania. Zmieniają się dydaktycy i ich metody kształcenia. Zmieniają się praktyki dydaktyczne, zmienia się nauka, ponieważ stale przychodzą nowe wynalazki, nowe osiągnięcia, nawet w humanistyce też tak jest, że się szuka nowych argumentów, szuka się nowych sposobów przekazywania wiedzy i pobudzania inteligencji. Pojawia się ekologia wiedzy i zmienia się również biblioteka. Wszystko, co na uniwersytecie jest zmienne, nie ma nic trwałego w przeciwieństwie do tego, co było kiedyś. Oczywiście to rodzi zagrożenia. Ja tych zagrożeń dzisiaj nie będę definiował, one są na ewentualnie dostępnej mojej prezentacji. Tutaj się one zapisały. Przechodzimy dalej. Wizja przyszłości uniwersytetu to są multimedia, to są hiperteksty, interaktywność, pakiety stymulujące, gry symulacyjne. Uczestniczyłem w Hajfie w grze symulacyjnej dla rektorów uczelni wyższych z całego świata. Proszę Państwa, gra symulacyjna była obliczona na 6 godzin i żaden z nas nie chciał wychodzić na przerwę. Była taka rywalizacja w parach, były podawane wyniki co 30 minut i trzeba było rozwiązywać zagadnienia związane z zarządzaniem nowoczesną uczelnią, gdzie warunki się regularnie zmieniały. One były zasymulowane przez autora tej gry. Na sali było 40 rektorów w parach, 20 par było i mogę powiedzieć, że gdyby nie przerwał ten prowadzący po 3 godzinach, to byśmy siedzieli do końca dnia. Tak są wciągające gry symulacyjne w dydaktyce. To jest przyszłość, która jeszcze w Polsce jest bardzo słabo rozwinięta. Mamy gry symulacyjne przede wszystkim dla dzieci, dla młodzieży, na zabawy, ale nie ma gier związanych właśnie z tego typu potrzebami, jakie się na szczeblu akademickim rodzą. Oczywiście pojawiają się też nowe modele zarządzania dzięki tym grom symulacyjnym, no bo trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, jak zarządzać uniwersytetem, a nie tylko go reprezentować w warunkach zmiennych finansowo, w warunkach zmian lokalowych, w warunkach odchodzącej kadry, odchodzącej młodzieży, zamówień rządowych, od zabierania zamówień rządowych, przychodzenia zamówień unijnych albo zagranicznych. Jest tak dużo zmiennych związanych z zarządzaniem, że to wymaga po prostu elastyczności związanej z tym zarządzaniem.
I teraz te trendy. Ja, proszę Państwa, te trendy chcę pokazać bardzo krótko. Mobile learning. Jeden z najbardziej zauważalnych tendencji we współczesnym świecie. My mamy już w tej chwili jako uczelnia platformę, która jest dostępna na trzy różne sposoby. Na smartfonach, na tabletach. Jest to, w Uczelni Korczakowskiej realizowaliśmy, bo to nazwa jest w tym roku jako patrona przyjęta po TWP, realizowaliśmy projekt za 9 milionów złotych z Unii Europejskiej. I ten projekt wciągnął młodych ludzi do tego, żeby nie tylko zrobić kontenty, ale żeby te kontenty udostępnić w tej chwili w nowoczesnych technologiach dostępu do edukacji. Także możemy na tej platformie e-learningowej, na której mamy już prawie 5000 kontentów, dać dostęp studentom z całego świata. Na razie w języku polskim, bo taki był cel, ale to oczywiście jest nieograniczona możliwość. Social learning, chodzi tutaj o portale społecznościowe, o to, żeby wykorzystywać wiedzę z portali społecznościowych do prezentowania, do wykorzystywania ich w procesie kształcenia poprzez grupy. Jest to kwestia zwiększenia się partycypacji studentów. Mamy, tutaj jest to odpowiednik dotyczący sieci wirtualnych dla uczelni wyższych na świecie, które się mobilizują i tworzą sieć dla uczelni, sieć dla studentów, w których mogą uczestniczyć. Open Learning jest jedna z najstarszych. Jest to formuła, która w Wielkiej Brytanii została na przykład w 1969 roku edyktem królowej powołano Uniwersytet Otwarty. Na początku wszyscy się śmieli, co to jest Uniwersytet Otwarty, bo on był w telewizji po programach dla dzieci z myszką Mickey Mouse. Dlatego ten Uniwersytet Otwarty nazywano na początku Wielkiej Brytanii Uniwersytetem Mickey Mouse. Proszę Państwa, na tym uniwersytecie w szczytowym momencie było ponad 200 tysięcy studentów. I on dawał pełne uprawnienia z dyplomami w indywidualnym toku studiów. Nie trzeba było studiować koniecznie w rytmie wymuszonym 2 + 3. Każdy miał swój rytm kształcenia, który sobie dobierał. To jest kształcenie oparte na grach. Kształcenie, które, proszę Państwa, zwiększa się rynek. 1,5 miliarda dolarów już w tej chwili operują gry na poziomie uniwersyteckim. W omówionej Haifie na uniwersytecie jest Centrum Gier Uniwersyteckich. Specjalnie stworzone po to, żeby ta uczelnia, ona robi to wyłącznie w języku angielskim, nie hebrajskim, i ta uczelnia właśnie przez to Centrum Gier Symulacyjnych na uniwersytecie pozyskuje z całego Z całego świata, nie tylko studentów, ale pozyskuje projekty gier, które są później oprzyrządowywane różnymi językami. To jest baza gier i studenci, którzy z tego korzystają. Proszę Państwa, jeżeli jeden content nas kosztuje 1500 złotych, oprzyrządowanie, to znaczy przygotowanie kontentu, elektronizacja, digitalizacja, w najgorszym przypadku 1500. To proszę Państwa, ten content później może być wykorzystywany przez 3-4 tysiące osób. To oznacza, że jeden content naprawdę na jednego studenta kosztuje 20, 30, 50 groszy. Więc z początku wydaje się, że to są potężne pieniądze, ale to się zwraca po pewnym czasie bez żadnego problemu, jeżeli content jest właściwie przygotowany. W tej chwili przygotowujemy kontenty z bajkoterapii. Bajkoterapia jest metodą dydaktyczną używaną w szkołach. Te kontenty nas będą oczywiście kosztować parę tysięcy złotych, ale w studiach podyplomowych na bajkoterapii to się nam wszystko zwróci. Jeszcze mamy koncept, który następuje dywersyfikacja metod nauczania, aby studentowi dostarczyć content jak najszybciej, w jak najlepszej formule. Połączenie e-learningu z m-learningiem. Mamy tutaj właśnie różne metody łączenia. Jeszcze mamy coś takiego, co się nazywa bardzo fajną rzeczą, mianowicie tworzenie drugiego świata wirtualnego. To też jest symulacja. Mianowicie pojawia się tak zwana platforma Second Life, na której ludzie tworzą miasta, społeczności przy pomocy awatarów, przy pomocy takich, powiedziałbym, modeli, które są dostępne wyłącznie w tym świecie Second Life, drugiego życia równoległego dla nas, prawda? Oczywiście to rodzi odejście od tych dotychczasowych, ja nie będę mówił o zagrożeniach. Mamy już opracowania razem z Łotyszami dotyczące cybernetycznych zagrożeń przestrzeni. To rodzi zagrożenia dla młodzieży, że ona nagle przestaje rozróżniać między rzeczywistością a tym światem wirtualnym. To jest oczywiste zagrożenie, tylko że problem polega na tym, że to też jest kierunek i sposób na zdynamizowanie dydaktyki. No i oczywiście metody hybrydowe, face to face, wykładowca plus student, plus online, w czasie równoległym, w czasie asymetrycznym. Proszę Państwa, u nas był taki na uczelni przedstawiciel Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Ja mówię do niego, była godzina 11, mówię do niego, to wie pan, spójrzmy na to, co się dzieje na platformie. Otworzyliśmy platformę, na platformie w tym momencie było 300 osób zalogowanych, korzystających w tym momencie z wiedzy. Nasi informatycy mówią, że mogą aktualizować platformę między 3 a 5 rano, bo w tym czasie nie ma ruchu. Do 3 rano ludzie siedzą i się uczą w tym systemie, prawda? My możemy ich lokalizować, bo mamy studentów w Hiszpanii, mamy studentów w Wielkiej Brytanii, w Czechach, w Republice Federalnej, więc mamy również i tą lokalizację zdefiniowaną.
Tak więc kończąc, mogę powiedzieć, że nasze uczelnie, które się bardzo gimnastykują w tym, żeby wprowadzić coraz to nowe rozwiązania tradycyjne, coraz doskonalsze rozwiązania tradycyjne, które mogłyby być kontrolowane przez Polską Komisję Akredytacyjną, nie korzystają w ogóle z tych doświadczeń, które są na świecie. Ja byłem zdumiony, jak 2 lata temu dowiedziałem się, że w ogóle można dostać dostęp do internetu dzięki SMS-owi w południowej Azji, w Malezji. Malezja udostępniła swoim studentom dostęp do internetu przy pomocy SMS-u. Dostaje sygnał, tak jak dzisiaj się ogląda filmy pornograficzne na telewizji przy pomocy kodu SMS-owego, to oni to wykorzystali dla lepszych celów. Kod SMS-u otwiera dostęp do platformy e-learningowej. I to się im opłaca. I na zakończenie jeszcze jedno, mianowicie na tym Princeton University najbardziej czołowych fizyków, dwóch, ogłosiło konkurs na studia, otwarty konkurs na studia z fizyki. Oni powiedzieli, że to robią bezpłatnie. Na Princeton University to było wbrew stanowisku rektora. Oni dostali na te studia, na platformie, na której prowadzili zajęcia, 20 tysięcy studentów z całego świata, a wybrali setkę później. Po pierwszym roku wybrali 100 najlepszych. To się wszystko działo bardzo szybko. Dostęp do tych studiów ma charakter i masowy, i elitarny. Jest to nową tendencją, która stoi przed nami jako problem reformy całego systemu szkolnictwa wyższego, przy którym główną barierą jest bariera profesorska, nie studencka. Studenci łapią te rzeczy. Problem polega na tym, że jak się trzyma limity kadrowe, to nie można wymieniać kadry, ponieważ wymiana kadry oznacza utratę uprawnień magisterskich albo licencjackich. To stoi w jawnej sprzeczności z tym, co się dzieje na świecie. Dziękuję za uwagę. Czy są jakieś pytania może?
Właśnie, czy są jakieś pytania?
Chciałabym zapytać, panie profesorze, co z tego, co pan był uprzejmy przedstawić, już stosujecie w przygotowaniu nauczycieli na waszej Wyższej Szkole Pedagogicznej?
Więc ja mogę powiedzieć, że naszym nauczycielom myśmy to udostępnili. To jest, nauczyciele mają do tego dostęp w systemie dokształcania, ponieważ u nas to jest wybór studiów w systemie kształcenia na odległość dobrowolny. My nie możemy studentowi, który się dokształca, nauczycielowi powiedzieć, musisz w tym systemie. W tym systemie, w tym roku, który mija, studiowało 1000 studentów.
W tym systemie mamy 1000 studentów i w tym systemie rozliczamy studentów zgodnie z przepisami, dostają uprawnienia, mają stypendia również jako studenci z tych środowisk zmarginalizowanych. Zwracam uwagę jednak tutaj jeszcze na jeden wątek, mianowicie w tym systemie możemy socjalizować więźniów, możemy socjalizować ludzi ze środowisk zmarginalizowanych, możemy na przykład ludziom niepełnosprawnym zaoferować ofertę, a ludzie niepełnosprawni w Polsce są ukrytą kategorią ludzi zmarginalizowanych. Nawet Państwo nie wiedzą, jak wielu ludzi niepełnosprawnych jest poukrywanych w domach bez możliwości wejścia na rynek pracy. Z ludzi niepełnosprawnych w Polsce w wieku aktywności zawodowej tylko 1/4 pracuje, a 3/4 siedzi w domach. Otóż tego typu formuły dają możliwości kształcenia ludziom niepełnosprawnym, więźniom, więźniarkom na przykład Bydgoszczy. To jest formuła socjalizacji. I oczywiście wiąże się z nauczycielami, dla których ta oferta oznacza konieczność przekwalifikowania. Jeżeli nie ma innych uwag, dziękuję Państwu za uwagę.